Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnej nowości od Navitela. Tym razem jest to wideorejestrator R450 NV, który różni się nieco od dotychczasowych wideorejestratorów Navitela, które recenzowaliśmy tutaj u nas na kanale. A czym dokładnie? Tego dowiecie się, oglądając dalszą część filmu. Zacznijmy jak zawsze od zestawu. W pudełku oprócz kamerki znajdziemy także uchwyt z przystawką na przednią szybę, zasilacz samochodowy, czytnik kart microSD, ściereczkę z mikrofibry, roczną licencję na aplikację Navitel Navigator na Androida, instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Wideorejestrator należy raczej do tych mniejszych, jeżeli chodzi o jego rozmiary. Posiada 2,35-calowy ekran oraz 4 przyciski do obsługi. Do przedniej szyby w samochodzie montujemy go za pomocą uchwytu z przystawką, o którym już przed chwilą powiedziałem. A sama kamerka do tego uchwytu przyczepiana jest za pomocą takiej jakby szyny. Po prostu wideorejestrator wsuwamy w ten uchwyt, dzięki czemu jeżeli chcemy go ze sobą zabrać, to nie musimy zdejmować przystawki z szyby, tylko wystarczy, że wysuniemy samą kamerkę z tego uchwytu. Jeżeli chodzi o specyfikację, to urządzenie może nagrywać maksymalnie w rozdzielczości 1080p w 30 klatkach na sekundę. Kąt widzenia obiektywów wynosi 130 stopni. Wideorejestrator wspiera karty microSD do 128 GB i nie ma akumulatora, ma za to superkondensator. I to jest ta główna różnica w porównaniu do wszystkich pozostałych wideorejestratorów Navitela, które do tej pory testowałem, ponieważ wszystkie miały zawsze akumulator. Natomiast tu jest ten superkondensator i co to w ogóle jest? W skrócie, w porównaniu do akumulatora dużo szybciej się on ładuje, nie jest aż tak podatny na utratę energii w skrajnych temperaturach oraz nie traci tak szybko pojemności, gdy się starzeje. Nie ma też raczej ryzyka, że spuchnie nam na przykład od wysokiej temperatury. W drugą stronę ma on też niestety wady, ponieważ nie jest w stanie zasilić wideorejestratora na dłużej niż jest to wymagane do jego poprawnego wyłączenia po zgaszeniu samochodu. Oznacza to, że wideorejestratora nie da się tak naprawdę używać bez stałego podłączenia do źródła zasilania. W ofercie Navitela wydaje mi się, że jest to pierwszy albo jeden z pierwszych wideorejestratorów posiadający superkondensator, jednak inni producenci już od jakiegoś czasu chętnie stosowali takie rozwiązania. Jednak nie da się jednoznacznie stwierdzić, czy superkondensator, czy akumulator jest lepszy, ponieważ oba te rozwiązania posiadają swoje wady i zalety.
Przechodząc dalej do funkcji. Jak każdy wideorejestrator, ten również posiada możliwość wykonywania zdjęć i jak ja to zawsze powtarzam, jest to raczej bardzo rzadko wykorzystywana funkcja, ponieważ każdy już ma smartfona, który robi nawet lepsze zdjęcia niż wideorejestratory. Mamy też G-sensor, czyli czujnik wstrząsów, który odpowiada za automatyczne blokowanie nagrania na karcie pamięci po wykryciu wstrząsów podczas jazdy, które mogłyby być spowodowane na przykład stłuczką czy też jakimś wypadkiem. Takie zablokowane nagrania nie zostają usunięte z karty pamięci, gdy się ona zapełni i wideorejestrator zaczyna usuwać najstarsze nagrania w celu zapisywania nowych. Znajdziemy tutaj też gniazdo do podłączenia kamery wstecznej. Niestety nie dostajemy jej w zestawie, należy ją sobie dokupić oddzielnie. Sam wideorejestrator włącza się też automatycznie wraz z uruchomieniem samochodu i wyłącza wraz z jego zgaszeniem, a przez to, że ma superkondensator, to zaczyna się on wyłączać natychmiast po utracie zasilania, w przeciwieństwie do wideorejestratorów, które mają akumulatory, ponieważ tamte zazwyczaj pracują przez jeszcze kilka czy kilkadziesiąt sekund, nagrywając to, co dzieje się po zgaszeniu silnika. No tutaj takiej opcji nie ma, ponieważ przez ten superkondensator on musi się od razu wyłączyć. Znajdziemy tutaj także wbudowany mikrofon, który jak na wideorejestrator jest przyzwoitej jakości. Zazwyczaj można usłyszeć rozmowy, które były prowadzone w samochodzie podczas jazdy. Trzeba się jedynie mocniej w to nagranie wsłuchać lub też podnieść mocniej głośność odtwarzania. Przechodząc już powoli do jakości nagrań, zacznę najpierw od wielkości plików, które wideorejestrator tworzy na karcie pamięci. Zazwyczaj tego tematu nie poruszam w recenzjach i nie zwracam na to uwagi. Jednak podczas testów tej kamerki zauważyłem, że strasznie mało nagrań mieści mi się na karcie pamięci, zanim zostanie ona zapełniona. I co się okazało? Każde 3-minutowe nagranie ma aż 690 mega. Jest to według mnie zdecydowanie za dużo jak na wideorejestrator, który nagrywa w 1080p i raczej w przeciętnej jakości, o tym zaraz będę mówił. Na przykład testowany przeze mnie niedawno Navitel MR450 gps miał według mnie lepszą jakość, natomiast każde 3-minutowe nagranie nie przekraczało raczej 260 mega. Także ten wideorejestrator tworzy naprawdę ogromne pliki, mimo że według mnie takich plików tworzyć nie powinien. Przechodząc już bezpośrednio do jakości obrazu, zacznę od warunków dziennych. I tutaj mam niestety mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony większość tablic rejestracyjnych samochodów przejeżdżających bliżej nas jest czytelna, są one ostre, a to jest przecież jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli patrzymy na wideorejestrator. Ogólnie obraz też jest ostry, Ale rzuciły mi się w oczy przede wszystkim dwie rzeczy. Pierwsza z nich to wyraźnie widoczna pikseloza na wszystkich dziennych nagraniach, która wygląda jak efekt zbyt małego bitrate'u nagrań. Jednak wcale tak nie jest, sprawdziłem ten bitrate i jest on nawet aż za wysoki jak na wideorejestrator i z tego między innymi bierze się ta duża waga plików na karcie pamięci. Także ta pikseloza musi wynikać z czegoś innego, jednak no, nie poprawia ona jakości obrazu. Druga rzecz natomiast, która rzuciła mi się w oczy, to winietowanie obiektywu, czyli najprościej tłumacząc, im bliżej krawędzi kadru patrzymy, tym widzimy, że ten obraz jest ciemniejszy. Ogólnie jest to wada konstrukcyjna obiektywów, występuje ona praktycznie w każdym obiektywie, w wideorejestratorach jest to raczej zawsze widoczne, jednak zazwyczaj ten efekt nie jest aż tak bardzo zauważalny. Oczywiście raczej w niczym on nie przeszkadza, ale po prostu mówię Wam moje spostrzeżenia, bo to winietowanie jest tutaj raczej większe niż w większości tego typu kamerek. W nocy, przez to, że jest ciemniej, no to ta pikseloza i winietowanie nie są już tak bardzo zauważalne, ale oczywiście nadal występują. Rejestracje samochodów są czytelne, ale raczej tylko na samochodach, które są dosyć blisko przed nami, czyli, że tak powiem, standardowo, jak to w większości wideorejestratorów w nocy bywa. Ogólnie uważam jedynie, że obraz nocny mógł być nieco jaśniejszy, mogłoby być widoczne trochę więcej szczegółów w ciemnych partiach obrazu. No i myślę, że to było wszystko na temat tego wideorejestratora. Podsumowując, kosztuje on aktualnie około 300 zł. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. No i osobiście uważam, że jest to przeciętna kamerka. Ogólnie najważniejszą funkcję spełnia, czyli możemy odczytać wiele tablic rejestracyjnych, szczególnie jeżeli mówimy o warunkach dziennych. No jednak ta ogólna jakość obrazu oraz wielkość plików na karcie pamięci mogłaby być poprawiona. Być może niektórych z Was przekona obecność tutaj superkondensatora zamiast akumulatorów. No i to wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów. Zapraszam Was również na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki są również w opisie pod filmem. No i do zobaczenia.